Zadanie siódme. Informator maturalny matematyka 2024 na 2025. Zadanie otwarte za 2 punkty dowodowe. Udowodnij, że liczba 3 do potęgi 45 dodać 9 do potęgi 22 dodać 27 do potęgi 14 jest podzielna przez 37. Będziemy starać się przedstawić naszą liczbę w takiej postaci, żeby było widoczne, że jest ona podzielna przez 37. No to musimy ją jakoś przekształcić. Czyli sumę naszych potęg zapiszemy jako sumę potęg o tej samej podstawie. Tą samą podstawą dla podstaw 3, 9 i 27 będzie oczywiście 3. Tą pierwszą liczbę przepisujemy bez zmian, czyli 3 do potęgi 45 dodać 9 zapisujemy jako 3 do potęgi drugiej, 3 razy 3 to 9 i jeszcze do potęgi 22, bo to było. 27 to z kolei 3 do potęgi trzeciej, 3 razy 3 razy 3, 27 i do potęgi 14. Gdy mamy tak zwane potęgę potęgi, to wykładniki mnożymy tu i tu. Pierwsza potęga bez zmian. 3 do potęgi 45 dodać 3 do potęgi 2 razy 22 to 44, dodać 3 do potęgi 3 razy 14, 42. I już mamy sumę potęg o tej samej podstawie. No ale wykładników nie dodajemy, bo to nie jest mnożenie, więc musimy zapisać to w innej formie. Gdy jest dodawanie potęg o tej samej podstawie, to wyłączamy najmniejszą potęgę. Najmniejszą potęgę, czyli najmniejszy wykładnik to u nas 42, czyli wyłączamy przed nawias 3 do potęgi 42 razy i co nam zostanie? 45 minus 42 to jest 3, czyli 3 do potęgi trzeciej. Bo gdy mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki się dodaje. 42 dodać 3, 45 to się zgadza. Tutaj będzie 44 minus 42 to 2, 42 dodać 2, 44 i 42 minus 42 to jest po prostu 0, czyli 3 do potęgi zerowej. Potęgę przepisujemy bez zmian, czyli 3 do potęgi 42 razy. No a tutaj obliczamy 3 do potęgi trzeciej to jest 27, dodać 3 razy 3, 9 i 3 do potęgi zerowej to jest 1. Równa się, równa się. Nadal potęga bez zmian, czyli 3 do potęgi 42 razy 27 dodać 10 to jest 37.
Czyli tą 37 już widzimy tutaj w postaci jednego ze składników naszego iloczynu, ale jeszcze zapiszmy sobie to w postaci dzielenia. Mieliśmy pokazać, że ta liczba jest podzielna przez 37, czyli 3 do potęgi 42 razy 37 dzielimy w postaci ułamka można przez 37. Oczywiście 37 nam się uprości, dostaniemy 3 do potęgi 42, a to jest liczba całkowita, czyli należy do liczb całkowitych, czyli nasze dzielenie jest tak zwanym dzieleniem bez reszty, czyli ta liczba jest podzielna przez 37. Więc zapisujemy jeszcze uzasadnienie, czyli odpowiedź, podana liczba. I nasza liczba jest dwukropek, 3 do potęgi 45 dodać 9 do potęgi 22 dodać 27 do potęgi 14, równoważnie zapisana jako 3 do potęgi 42 razy 37 jest podzielna przez 37, co należało dowieść. No i w tym momencie dowód jest zakończony.